Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu. Ponieważ te podcasty w tygodniu mają taki luźniejszy charakter i chcę z Wami czasami porozmawiać o różnego rodzaju teoriach, o różnego rodzaju ciekawostkach, to dziś rozbierzemy sobie na czynniki pierwsze temat kwantowego pola albo pola nieograniczonych możliwości. Czym jest kwantowe pole i jak istotne jest razem z Twoimi marzeniami? Czy kiedykolwiek miałeś albo miałaś wrażenie, że Twoje myśli mają wpływ na otaczającą Cię rzeczywistość? Że kiedy koncentrujesz się na czymś pozytywnym, nagle zaczynasz dostrzegać więcej okazji i szans. A może zauważyłeś albo zauważyłaś, że kiedy jesteś w złym nastroju, to wszystko wokół zdaje się to odzwierciedlać. To nie jest przypadek. To jest właśnie działanie kwantowego pola. Tej przestrzeni, w której istnieją nieskończone możliwości i która reaguje na Twoje myśli, na Twoje emocje i na Twoje intencje. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, czym jest kwantowe pole i jak działa. Jak Twoje myśli i Twoje emocje wpływają na rzeczywistość. I jak możesz wykorzystać tę wiedzę, tak aby skutecznie manifestować swoje marzenia. Bo jeśli rzeczywiście masz wpływ na swoją przyszłość, to dlaczego nie zacząć świadomie kształtować swojego życia już teraz? Jeśli ten temat jest dla Ciebie ciekawy, to usiądź wygodnie, weź głęboki oddech i zaczynamy. Czym jest kwantowe pole? Kwantowe pole w teorii to niewidzialna siła, która łączy wszystko. Wyobraź sobie, że cały wszechświat to ogromna sieć, w której każda cząsteczka, każda myśl i każde wydarzenie są ze sobą połączone. Nic nie istnieje w izolacji. Wszystko jest częścią większej całości. To, co nazywamy kwantowym polem, to niewidzialna energia, w której zawierają się wszystkie możliwości. Wszystko to, co było, jest i będzie. Fizyka kwantowa potwierdza, że świat nie jest tak stały, jak nam się wydaje. W rzeczywistości wszystko składa się z energii i informacji, które nieustannie wibrują i zmieniają formę. Nawet materia, twoje ciało, twój dom, przedmioty wokół ciebie są tylko zorganizowaną, skupioną energią, która reaguje na bodźce zewnętrzne i wewnętrzne.
Eksperyment podwójnej szczeliny to jeden z dowodów na to, że świadomość wpływa na rzeczywistość. W jednym z takich najciekawszych i najsłynniejszych chyba eksperymentów fizyki kwantowej, w eksperymencie podwójnej szczeliny, naukowcy odkryli coś niezwykłego. Okazało się, że cząstki światła, fotony, zachowują się inaczej wtedy, kiedy są obserwowane. Gdy nikt nie patrzył, zachowywały się jak fala. Były wszędzie jednocześnie. A kiedy naukowcy zaczęli je obserwować, to cząsteczki przybierały konkretną formę. Tak jakby nagle decydowały, jak mają się zachować. Co to oznacza? Świadomość obserwatora wpływa na to, jak zachowuje się rzeczywistość. A teraz przenieśmy to na nasze codzienne życie. Jeśli twoje myśli i emocje są formą energii, czy możliwe jest, że wpływają na otaczający cię świat? Według fizyki kwantowej każda możliwość już istnieje w polu kwantowym. Każda wersja ciebie, zdrowa, szczęśliwa, spełniona, bogata, już tam jest. Jakie jest twoje zadanie? Otóż twoim zadaniem jest dostroić się właśnie do tej konkretnej częstotliwości. Twoje myśli, twoje emocje i przekonania to forma energii, którą wysyłasz do pola kwantowego. Twój umysł działa jak nadajnik i odbiornik. Kiedy skupiasz się na braku, przyciągasz więcej braku. Kiedy koncentrujesz się na obfitości, to otwierasz się na nowe możliwości. Na przykład, jeśli myślisz, nie mam pieniędzy, to twoja podświadomość potwierdza tę rzeczywistość, bo jesteś dostrojony właśnie do braku. Natomiast jeśli myślisz, otwieram się na nowe źródła dochodu, to okazuje się, że zaczynasz dostrzegać nowe okazje, które wcześniej ignorowałeś albo ignorowałaś. Emocje są kluczem w tym całym procesie. Pole kwantowe nie reaguje na to, czego pragniesz. Reaguje na to, co czujesz. Jeśli codziennie wizualizujesz swoje marzenia, ale w głębi duszy czujesz zwątpienie, strach lub brak, to wysyłasz do pola mieszane sygnały. I teraz, jak dostroić się do częstotliwości swojego marzenia? Po pierwsze, wizualizuj. Zobacz siebie dokładnie tak, jakbyś już osiągnął albo osiągnęła swój cel.
Poczuj wdzięczność. Wdzięczność za to, co masz i za to, co dopiero nadchodzi. W momencie, kiedy wizualizujesz sobie osiągnięcie celu, w momencie, kiedy wizualizujesz sobie moment, w którym już jesteś w miejscu i w czasie, w którym wszystko jest tak, jak chcesz, aby było, poczuj wdzięczność, bo to jest właśnie ta emocja, której doświadczyłbyś albo doświadczyłabyś w rzeczywistości. I twoja podświadomość doskonale o tym wie. A ostatnią rzeczą jest aktywne działanie. Dostrajanie się do obfitości to nie jest tylko myślenie. To również podejmowanie działań zgodnych z twoją nową rzeczywistością. I to jest niezwykle istotny punkt. Pamiętajcie, nie wystarczy leżeć i wysyłać intencji do pola. Trzeba jeszcze dołączyć działanie. Wtedy szanse na osiągnięcie sukcesu zwiększają się wielokrotnie. Jak świadomie manifestować swoje marzenia? Otóż pierwszym takim najważniejszym elementem jest jasna intencja. Zamiast chcę być szczęśliwy albo chcę być szczęśliwa, to określ dokładnie, co to dla ciebie oznacza. Co to znaczy być szczęśliwym? Jakie elementy składają się na to szczęście? Samo słowo szczęśliwy jest bardzo ogólne i tak naprawdę nie wystarczy. Więc dokładnie ustal to, czego chcesz. Twoja intencja musi być jasna i wyraźna w najmniejszych szczegółach. Poczuj się tak, jakbyś już to miał albo miała. Dołącz emocje, odczucia, wszystko to, czego doświadczasz na co dzień. Tak aby ten obraz zbudowany w twojej wyobraźni był jak najbardziej prawdziwy. A na końcu zaufaj procesowi. Pamiętaj, że pole kwantowe nie działa na zasadzie chcę i mam. Działa na zasadzie harmonii. Im bardziej pozwalasz życiu działać, wszechświatowi działać, tym łatwiej twoje marzenia się realizują. Każdego dnia rano poświęć 5 minut na wizualizację. Zobacz, poczuj i uwierz, że twoje marzenia są już rzeczywistością. A potem zastanów się, jaki mogę podjąć krok dzisiaj, aby zbliżyć się do tych marzeń. A później go podejmij, zrób ten krok, działaj.
Pamiętaj, kwantowe pole reaguje na twoje myśli i emocje. Twoja przyszłość w pewnym sensie już istnieje jako potencjał i musisz się z nią tylko i wyłącznie dostroić. Wdzięczność, wizualizacja, intencja to klucze do świadomej manifestacji. A teraz twoja kolej. Napisz w komentarzu, jaki jest twój największy cel. Podziel się swoją intencją, bo im bardziej świadomie ją określisz, tym szybciej zacznie się realizować. A my słyszymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.